Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku i dzisiaj są moje urodziny, a bardziej dziewiętnastego są, ale dzisiaj imprezka.
I kolega się zgodził, a kolega teraz mówi i się zgodził, że da koledze sto dwadzieścia złotych. Była oferta na Chestera i na karnet. Kupił sobie karnet i Chestera. Oto ten Chester.
A bardziej chłopak mojej siostry kupił Chestera, bo ja bym nie mógł po prostu.
A ja dałem pieniądze.
No więc tak. Na początku sobie wezmę Sandy'ego tego, tego skina do Sandy'ego i wymaga Sandy i Vandal.
O, tak to fajnie wygląda.
Vandala sobie od razu ustawimy, bo miałem na początku to jest bot, ale ustawię sobie Vandala.
I mamy tyle samo karnetów kupionych. Bo ja mam...
Ty masz... A no, ty masz dwa.
Bo ja mam bóstwo.
Godzilla.
Bóstwo i Gojira, czyli Godzilla. No i a ty masz Vandal i to jest bot. Mamy dwa in... Czas na wielką chwilę. Drugi legendarny.
Drugi legendarny, bo jeszcze był na innym koncie, gdzie...
Bo ja, ja trafiłem, kolega.
Gdzie kolega trafił.
I cztery.
Trzy, cztery. Napompowany do Clancy'ego.
Mm.
No ale powiem co, jeszcze tak Star Dropik wleci, rzadki.
Mm, nie. Bardzo rzadki.
Rzadki, bardzo rzadki. <laughs> Więc tak, no to co? Odbierzemy sobie na Sandiego tysiąc kredytów.
Oczywiście nie bierzemy żadnych epików.
Ej, potrzebuję tylko trzy, trzy, pięć epików.
A ja cztery iks d.
Dobra, no i ja czynię honory, czyli tysiąc. No i oczywiście nie, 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 tego nie bierzemy. Tylko sobie odbiorę wszystkie kredyty.
I kredyty i powinno cię starczyć na Sandiego.
No, nawet będę miał chyba troszkę za... No, będę miał ponad. Sandiego jeszcze ponad, pewnie.
Nie, nie będziesz miał ponad. Będzie ci lecił się brakowało.
Dobra, ale chyba będę miał.
Mówię.
Bo jeszcze tutaj nie mam już tutaj kredytów, bo tutaj trzeba wszystko sprawdzić. Nie, a za ile mogę kupić Sandiego? Za dziewięćdziesiąt dwa, no to jeszcze... Kurde, troszkę się nie opłaca za dziewięćdziesiąt dwa.
Parę gemów. Ja przed chwilą gem.
No dobra, ale nie wiem, czy się opłaca. Dobra, wszystkiego nie będę odbierał. Tylko no, Star Dropa... Dobra.
Epicki.
Muszą być kredyty. Do Clancy'ego spray. Czarek siądź.
Ale jestem podjarany. A, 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 a. Będę mógł sobie grać Chesterem.
Dobra, i tutaj chyba jeszcze mam gemy.
Są podwójnika.
No i już więcej chyba gemów nie mam.
Teraz sobie posprawdzam. Mam jeszcze. Tu mam już sto trzydzieści trzy gemy.
No i ten przepiękny skinek.
Dla mnie on nie jest najładniejszy. Tak szczerze, on dla mnie nie jest najładniejszy.
Dla mnie ten najładniejszy o, oczywiście z tych trzech karnetowych.
Czekaj, zobacz jeszcze. O, i za pięć dziewięćdziesiąt dziewięć tego skina się według mnie nie opłaca kupować za pięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Więc no co, wchodzimy w San Diego, no i kupujemy. Ale się cieszę. Dwie legendy jednego dnia.
No.
Ja tutaj kolega je, bo dziś jest moja urodzina i on tylko przyszedł, ponieważ dwie zdradzieckie koleżanki nie chciały im się według mnie, po prostu nie chciały ruszyć dupska i kupić mi jakiegoś prezentu. I według mnie ta lub ta mm, lub ten skin to są właśnie najładniejsze.
Nie!
Ten dla mnie jest najładniejszy chyba.
Taka jasna skóra dla mnie mi nie pasuje.
No ale to tobie, ale dla mnie na przykład nie pasuje ta neonowa, bo neonowa jest taka trochę... Emotkę ma słabą. No albo ten właśnie, albo ten.
Ale najładniejsze według mnie są, są zawsze klasyki. Oczywiście. Klasyki są zawsze najładniejsze.
No i ja biorę po prostu sobie trzy ze wszystkich skinów. A, w ogóle ja trafiłem jeszcze spray do Sandiego. Gdy jeszcze nie miałem Sandiego, trafiłem skina do Sandiego. Yy...
To daj mi zagrać Chesterem, please, please,
Dobra. <laughs> A, i w ogóle tutaj jedna rzecz. Kiedyś myślał Czarek, mój kolega, że to jest najfajniejszy skin do, do Chestera.
please. Mhm.
Ale już tak nie myśli.
Mhm.
No i co? No musi być ten skin do Piper, tylko nie wiem, czy będzie mnie stać. Stać mnie. Księżycowa Piper jeszcze tutaj zobaczę. No nie, no księżycowa.
No Atena cię nie starcie, jakby było starcie, to oczywiście, że Atena.
No to oczywiście kupujemy. Ja sobie zrobię screena. No i w końcu skin do Piper. Ja tak na niego czekałem, że po prostu nie wiecie. Nie wiecie, jak ja długo na niego czekałem. Tutaj od razu sobie ustawiam emotkę. Tej sprayu niestety nie ma. No i co tutaj sobie... Nie wiem, czy wziąć od tej Sandy, od tego Sandiego. Czy to, czy wziąć sobie... Chyba to wezmę. To jest mega słodkie. To sobie zostawię. Tu dam tego Sandiego. Tutaj wezmę od Chestera. No i co powiem? Bardzo się cieszę. Nie będę tego na razie chyba odbierał. Tylko poczekam na koniec jakby sezonów. Ale muszę wziąć ten spray nowy. Bo dla mnie ten spray to jest mega fajny.
Ma taką mordę. Hmm.
No, więc według mnie to jest po prostu piękny karnet. Nie jest to najlepszy karnet w historii, ale jest to bardzo ładny karnet.
Bo były lepsze.
No były lepsze, ale to jest bardzo ładny karnet.
Dasz mi pograć Chesterem, please, P S.
E, jeszcze, czekaj, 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 czekaj. E, zmienię sobie, nie, serduszko, nie to, bo to jest ze starego sezonu. Jeszcze sobie nie zmieniłem na Jellyfisha, właśnie wezmę. No i masz tego Chestera, zagraj sobie.
I'm big reveal! Mm. Kocham go. Od razu jak zwykle kocham czytać to. Chester szydzi brutalnie z każdego, kogo napotka, próbując zajść ofierze po, pod skórę. Im więcej rodzi nienawiści, tym lepiej, szczególnie jeśli nienawidzą. A, jeśli, szczególnie jeśli jest nienawidzącą Mandy. Mm. No i teraz będziesz tylko czekał, aż wystąpi jakaś hipercharge do tego Chestera.
No, siądź sobie tutaj.
A to będzie prawdopodobne, bo jest bardzo dużo y, typów. A bardziej jest jeden typ i ktoś się nazwał Mortis X D. Boty przeszły samych siebie. Tak przegram z botem. Kogoś to obchodzi.
Mm. <laughs>
<laughs> Przegrałem z botem. Moje talenty. O, i od razu widzimy, jak przegrał Chester. No. Ukojenie oczu. Uśmiertelniony Chester.
Uśmier...
Uśmiercony.
Uśmiercony Chester, no. Dobra, jeden star drop jeszcze. No bardzo rzadki niestety, tylko płacząca to ja, jak lecą właśnie takie star dropy. Mm. Ale... Yy, kurde. Czy ja mam do pokoju jakąś szczęśliwą? A to ja, gdy lecą jakieś dobre, jak gdy jest właśnie dzisiejszy dzień. Kocham po prostu. Dobra, już Chesterem raz zagraliśmy. Chester, Chester troszkę, troszkę. Ale teraz oczywiście księżycowa Piper. Ja nie wiem czemu, ale zawsze jak wchodzę w Piper, to zawsze na początku, zanim za zacznę grać, klikam sobie, nie wiem czemu, w przebrania.
Nie, masz tam tylko dwa. Klasyka i różową.
Mhm.
Czyli dosłownie dwa klasyki można to nazwać. Dobra, tu nie ma innej Sandy. To ja bym posiadała skina.
No.
Ale Boże, jak to pięknie wygląda.
Kurde.
No ale to była legenda.
Am?
Yy, no to teraz Sandy.
Ej, ja chciałam Piperku zagrać.
Ale ty masz fajnego skinka do Piperki. W początku zagram sobie tą. Powiem tak szczerze.
Ale to się nic nie zmienia, którą byś nie zagrał. Bo ataki się nie zmieniają.
Mhm.
To jest najgorsze. Tak, Sandy bardzo mało zadaje. Jeśli jest na pierwszym poziomie mocy. Jeśli umie na dziewiątym... Tak, ja mam ją na dziewiątym.
No wiem.
Dlatego dziewięćset zadaje. Na moim to chociaż zadaje dwa tysiące. Bez stówki. Jej ult.
No ten ult jest przepiękny. Ale dosłownie ten El Primo dał mi naładować ulta i po prostu już sobie poszedł.
O, byłem sobie wezmę.
Ogólnie ten filmik trwa już dziesięć minut. Mam nadzieję, że tak samo jak ja się cieszycie, że mam właśnie coś takiego. Ja po prostu kocham dzień moich urodzin.
Mhm, ale lepsze dni.
A teraz trochę mam słabsze urodziny. Tutaj jedynie ten, teraz to nie, to mam y, wakacje urodziny, więc jakby zapraszałem za dużo ludzi, bo wiedziałem, że i tak nie przyjdą. O, ten sam El Primo w ogóle. Ty w tym samym czasie użyli ulta chyba. W ogóle ja nie zobaczyłem, że już jest wielkie starcie.
Nie użyłeś ulta.
Plus pięćset, no nie użyłem ulta.
Mm, to teraz drugi skinek.
No, który teraz? No, nowa.
Mhm.
To czekajcie, tutaj będzie przerwa, bo chcę sobie zwiększyć jasność. Dobra, już jesteśmy. Muszę dwa razy wygrać i będą dwa star dropy, jeden dla mnie, jeden dla kolegi.
Ej, właśnie. Rekla- teraz chwilowa reklama. Zagrajcie sobie w Daydream. Potrzebujesz tylko Facebooka. Zainstalujcie sobie Daydream.
No. Ej, ale ta me, neodo, neonowa meduza Sandy mogłaby mieć trochę zmienione.
Mhm.
Ta, co wcześniej graliśmy, czyli dla mnie najlepsza i podstawowa, mogą mieć ten sam atak, ale ta no po prostu
Mm-mm.
nie może już mieć.
Użyj ulta.
No, użyję sobie ulta. Ten ult jest przepiękny, jak normalnie Bałtyk. <laughs> Jak nad, może nad Bałtykiem. Czwarte, czwarta przynajmniej.
Ja chcę zagrać klasykiem.
Dobra, to zagrasz klasykiem. Do, czekaj.
Ej, jak to Sandy... Co to Sandy robiła?
No tak wznosiła się do góry i upadła. Mityk. My nie patrzymy jakby. Wy jedynie patrzycie. dwieście kredytów. Ej, mega dobrze.
Mogło być, jak zbieraliśmy na Sandy.
No, no i ty grasz klasykiem.
Jeszcze sobie zagram księżycową.
Ok.
Więc nie pytajcie, jakbym przegrał Piperką, bo ja nie mam zbytniego talentu do Piper, ale jakoś dwudziestą rangę wbiłem. Ej, ja mam śmieszny głos. <laughs> X D. Bez komentarzy to zostawi X D D D.
Ale właśnie klasyk jest najlepszy, dlatego że jakby do niego pasuje ten atak.
No. Ja właśnie gram czasami z ludźmi. Ja wiem, gdzie oni pójdą. Ja to przewiduję. A tam...
No bo ty jesteś takim Sandy.
<laughs> Jestem bardzo nie Sandy.
No ale ten ult jest po prostu przepiękny.
Jak Bałtyk.
Jak Morze Bałtyckie.
Sobie poglądam. Trzy. Dobrze.
O nie, a bardziej o tak.
Nie, nie. No na kiełka idźcie. O, emotkę sobie pokazuję. Jellyfish.
Jelly frucik.
Trzeba,
<laughs> Ej, Jelly frucik Sandy.
ej, trzeba pomalować trochę ściany, po, posprejować. Bo są brzydkie, trzeba graffiti narysować.
Ale ona strzela falami.
No.
<laughs> A nie graffiti.
No ale nie, ona sprayuje.
Dobra, zajmij się bardziej graniem, a nie tutaj jedzeniem żelka.
Ale w ogóle... Okej, ja sobie idę po cuba. Mam czas.
Chyba, że to zasadzka.
Tak, mhm, kiełek by, bot kiełek by na mnie zostawił zasadzkę, ciekawe.
No jakby to nie był bot, to wtedy okej.
<laughs>
Ale no to był bot. No bo to są boty, kilka razy wygraliśmy, trzy razy. Trzeci raz.
Dobra, chcę użyć ulta, więc mm, czekam trochę.
Przedłużasz odcinek.
No.
Wątpię, że ktoś będzie to oglądał. Napiszcie, czy... Aha, on już po prostu. Napiszcie, czy lubicie odcinki z moim kolegą. Yy, to jest pierwszy. Dobra, ty pierwszy, otwórz. Rzadki. Teraz ja otworzę. Rzadki.
Mm.
Dwa takie same. I czekaj, czekaj, czekaj. Będą kredyty? Nie będzie. Yy, co jeszcze?
I ja gram Piperką jeszcze.
A, no miałeś zagrać Piperką.
I'm, I'm Sugar Spice.
Yy, I będziemy już kończyć. Będziemy kończyć już ten odcinek. Tam była wyżej Piperka.
Nie. No faktycznie. I'm Sugar Spice. A, jestem Sugar Baby Spice. Ona ma ogonek.
No, to nie jest ogonek.
To jest gówno.
Czarek, to jest family, family friendly.
Rebruś. Hmm. Niach, niach. Niach, niach.
Pewnie nas trochę nie będzie słychać, bo jakby
Czyli, czyli fruty jemy przy Sandy. <laughs> I to jeszcze w Mondusie.
ta, ko kolega głównie je Jolly.
Pre...
No tutaj nie mogą być boty.
O nie, spocon... spocony prezes. Czyli prezes Brawl Stars.
Ogólnie jak, jeśli mój, yy, jeśli chłopak mojej siostry to ogląda, yy, chłopak mojej siostry, uwielbiam cię.
Ten będzie...
Jesteś najlepszym chłopakiem mojej siostry. Tak miała innych.
Co?
Ona ma osiemnaście lat.
Okej. No nie! Kurde! Korcy z dupy wziął gadżet. Piper, gdy on gdy przegra, nie ma mnie.
Dosłownie. No i co, chyba się już z wami żegnamy.
A bleśniowy Mike jeszcze!
A, no, pleśniowego Majka kupiłem. Ale ja już nim grałem.
O, też mam na ósmym poziomie mocy Dynamike'a.
Mhm. Nie obchodzi mnie to.
<laughs>
No powiem, nie wiem, czy sobie nie ulepszać. Nie wiem, czy ulepszyć sobie Chestera, czy kupić e, Hypercharge'a. Dobra, na razie sobie ulepszę Chestera. A potem zobaczymy, jak z Hypercharge'em. Ale spokojnie, spokojnie, spokojna twoja...
Główka.
Nie. Spokojna twoja nieuczesana.
Główka.
Nie, tamtego nie odbie... Albo w sumie odbierzemy. Zero. No ulepszamy sobie na razie, a potem zobaczymy, jak będzie z...
No jest dziewiąty poziom.
Dziesiąty będzie.
No.
Dobra, i ma pięćset sześćdziesiąt siedem, nie starczy nam chyba na Hypercharge'a. Wątpię, że starczy. Bo ogólnie musimy kupić jedynie Hypercharge'a. Więc może mo, starczy. Dosłownie już tylko to i mamy Hypercharge'a.
No i mm, nawet jest tam jeszcze więcej monta.
No, ponad Hypercharge'a.
Bardzo dużo dzisiaj odblokowałeś.
No.
O.
Jeszcze Hyperka na Spike, no to to jest po prostu piękne. Jedynie braku-, brakuje jeszcze... A, i w ogóle jak to wygląda. Tutaj dwie hyperki. Idziemy na sam koniec. I tutaj obok siebie też dwie hyperki. To pięknie wygląda po prostu. A i na stówę wezmę sobie ten żółtokiem.
A może.
No, ale nie chcę na razie kupywać.
To jeszcze nam w karnecie zostało.
Czekaj, nie odbieramy na razie.
Emotki.
Emotek nie chce mi się.
Emo...
Ale na pewno zmieniam na to, co już odebrałem. Emotki, bo tak, serduszko to przemienię po prostu na tutaj serduszko.
Mm, nie wziąłem serduszka.
Mm.
Dobra, klaskanie. Tutaj wezmę... Może tą ośmiorniczkę?
Nie sposobną trzeba dawać.
Nawet fajna. Nie, tą. Spocona po. A i w ogóle na początku miał być gemy tylko. Ale no, oferta jest na Chestera, no to szkoda nie brać Chestera. No i co, już chyba się z nimi żegnamy. Mogę trafić teraz tego skina. No co, nie, my już was żegnamy i pa pa.